Ksiądz Piotr Gaś.
Wtorek, pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W drugiej Księdze Królewskiej w dziewiętnastym rozdziale trzydziestym wersecie czytamy: Pozostała przy życiu resztka domu Judy zapuści korzeń w głąb i wyda owoc w górze. W liście do Rzymian w jedenastym rozdziale szesnastym wersecie czytamy: Jeśli korzeń jest święty, to i gałęzie. Bóg jest Panem dziejów. Nie wszystko, co czyni człowiek w tym świecie, dzieje się zgodnie z Bożą wolą. Natomiast nic nie dzieje się bez woli Boga. Jeśli nawet Bóg dopuszcza, aby zło rozsiadło się, to jeszcze nie oznacza, że Pan popiera zło. Bóg jedynie przypomina nam, że w swoim wielkim miłosierdziu okazuje cierpliwość i czeka na nasze upamiętanie, na nawrócenie nas, grzeszników. Bóg niezmiennie jest Panem dziejów. Czytamy o tym również w księgach historycznych Starego Testamentu. Kiedy król podejmował decyzję, brał pod uwagę pozycję geopolityczną swojego królestwa, uwzględniał zagrożenia wewnętrzne, zewnętrzne i reagował na nie. Ważył swoje siły, a kiedy stwierdzał, że są niewystarczające dla rozwiązania kryzysu, szukał sojuszników. Jeśli ich nie pozyskał, podejmował taktyczną decyzję o poddaniu się. To było lepsze niż walka za cenę wielkich ofiar w ludziach i cenę materialnych szkód. W tamtym czasie odbudowa zasobów ludzkich i materialnych była jeszcze trudniejsza niż współcześnie. Wymagała dłuższego czasu. Musiała być rozłożona na większą liczbę pokoleń, a odbudowywane królestwo stale było narażone na niebezpieczeństwo ze strony silniejszych. Mądry król słuchał więc swoich doradców. Kierował się swoją wiedzą i doświadczeniem, ale nie na końcu także modlił się i pytał o wolę Pana. W takiej modlitwie i pytaniu o wolę Pana wielkim wsparciem dla króla byli prorocy.
Dzisiejsze hasło starotestamentowe jest wyjęte z wyroczni proroka. Tej wyroczni oczekiwał król Hiskiasz, znany też pod imieniem Ezechiasz. Hiskiasz i dom Judy otrzymali znak od Boga. Za sprawą Pana dziejów lud miał doznać ocalenia. Lud Pana zewsząd uciskany i zagrożony, przypominający resztkę rośliny z naruszonym korzeniem, niezdolnej do rodzenia owocu, ta resztka, dom Judy, którą inni spisali na straty, miała się odrodzić. Bo taka jest wola Pana, głosiła wyrocznia. Kiedy Paweł apostoł w liście do Rzymian pisał do domu Judy o potomkach Abrahama, o ludzie świętym, przypomniał, że ich korzenie są święte, bo nierozerwalnie są związane z wyborem Boga, Jego obietnicami danymi Abrahamowi i jego potomkom, prowadzeniem Boga i ocaleniem Izraela w dziejach świata, choć tak często w to wątpiono, że Bóg włada, panuje i prowadzi Izrael. W czasach Szoach, kiedy przygotowywano zagładę Izraela i usiłowano ją przeprowadzić do końca, kiedy tak wielu sądziło, że to już ostateczny koniec ludu Pana, Bóg okazał swą moc i wypełnił swą wyrocznię. Bóg nie pozwolił na zagładę. Pan jest Bogiem dziejów. Jego lud ma święte początki, święte korzenie, a gałęzie drzewa, które wyrosło z owego korzenia, Pan też uznaje za święte. Kiedy my myślimy o wybraniu nas przez Boga, o naszej przynależności do Niego, nie zapominajmy, że przed nami został wybrany Izrael, dom Judy, potomkowie Abrahama. Posłuchajmy apostoła Pawła. Cytuję: nie wynoś się nad gałęzie, a jeśli się chełpisz, to pamiętaj, że nie ty dźwigasz korzeń, lecz korzeń ciebie. Kościół objęty drugim przymierzem, nowym przymierzem, nie może wynosić się ponad Izrael. Powinien czerpać z doświadczenia Izraela, ludu pierwszego przymierza. Pamiętajmy, lud pierwszego przymierza Izrael oraz lud drugiego przymierza Kościół, razem jesteśmy wielkim ludem Bożym, który Bóg zbawia.
A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, niechaj strzeże serc i myśli naszych w Chrystusie Jezusie Panu i Zbawicielu naszym. Amen.
Więcej materiałów na w w w kropka trojca kropka waw kropka p l.